Siemanko wszystkim. Tak to ja, Grzegorz Mięśniak we własnej osobie. Witam. Dostaję miliony pytań, dlatego wprowadzam nową formułę programu. Mam nadzieję, że przynajmniej raz w miesiącu będziemy się spotykać. Będę wyjaśniał nieścisłości, omawiał różne zagadnienia. No i najważniejsze, odpowiadam na wasze pytania, bo jest ich bardzo dużo. Kwestię samego zajścia będę omawiał w, w, chyba w, w, w osobnym filmie, bo, bo mam bardzo dużo pytań na ten temat. Myślę, że sprawa, sprawa, sprawa samego zamachu na, mojego, na moje życie jest na tyle ciekawa, że, że, że wymagałoby przynajmniej pięć do dziesięciu minut, pięć do dziesięć minut wyjaśnienia wam, jak to przebiegało, jak wtedy się czułem, jakie były konsekwencje tego. Ile kul wystrzelił napastnik. Jak wiadomo, glauberyt posiada dwa rodzaje magazynków. Mniejszy mieści piętnaście kul, większy mieści dwadzieścia pięć kul. Z, wiado- z wiadomości mi dostępnych wiem, że niedoszły morderca posiadał magazynek dwadzieścia pięć kul i nie przeładował tego magazynku po wyczerpaniu ani nie kontynuował pościgu za mną. W jednej, w jednej chwili się oddalił, uciekł na motorze i no i udało mi się wygrać życie. Także, także umówmy się, no dwadzieścia pięć sztuk, z czego, z czego ponad połowa przyjęła, ponad połowę przyjęła na klatę, można powiedzieć na klatę, na maskę moja siedemset czterdzieści, mój ulubiony ówczesny samochód.
Maska, przednia szyba, boczna szyba, wiele kul było w siedzeniach, także około dwunastu do, do piętnastu tych pocisków przyjęła. Nie liczyłem dziur, nie miałem okazji, nie miałem okazji zobaczyć tego samochodu. Wtedy dwudziestego piątego sierpnia był to ostatni, w zasadzie ostatni dzień, gdzie widziałem ten samochód. Po całym zajściu, po całym zajściu samochód przejęła już policja, Wydział Zabójstw, postawili go na parking strzeżony, robili jakieś badania balistyczne, różne pierdoły, trzymali go kupę czasu pod gołym niebem, zima, lato, słońce, deszcz, śnieg. Nie oszczędziły tego samochodu po dwóch, bez mała pięć, trzech lat ten samochód stał się wrakiem. Odebrała go mo- moja matka, kiedy ja siedziałem w areszcie śledczym na Mokotowie do sprawy pruszkowskiej. No i nadzwyczajnie sprzedała. Były z tego jakieś grosze. Mi wtedy potrzebne były pieniądze na, na, na adwokatów i różne inne mm, potrzeby związane z, z życiem w odosobnieniu. Także ilość kul, wracając do, do tego tematu, około dwunastu piętnastu, około dwunastu piętnastu pocisków przyjęła, przyjęła moja siedemset czterdzieści, czym, czym przyczyniła się do, do uratowania mi życia. Osiem sztuk po wnikliwej obserwacji i analizie ściany miejsca, gdzie to się wydarzyło, około ośmiu sztuk zostało w ścianie. Jeżeli chodzi o mnie, zostałem trafiony dwoma pociskami. Jeden, jeden dostałem poniżej łokcia, drugi dostałem w prawą łopatkę, w plecy jak uciekałem. Widzieliście, widzieliście pewnie, pewnie, pewnie to, to na filmie. Jeżeli chodzi o rękę, było zagrożenie tym, że nie dojdzie nigdy do pełni, pełnej sprawności, że będę inwalidą, a lekarz prowadzący z Akademii Medycznej na Banacha powiedział mi, że będę miał szczęście, jeżeli szklankę z wodą, przykładowo w przyszłym roku, tą rękę podniosę i wypiję bez, celując do otworu gębowego i, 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 i bez pomocy prawej ręki. No cóż, mogę, mogę tylko pokazać, że robię to bez problemu. Bez problemu też ćwiczę. Ta, ta ręka jest w pełni sprawna, chociaż trochę krzywa z uwagi na, na pewnego pana profesora z, ze szpitala wojskowego na ulicy Szaserów, który, którego załatwiłem sobie poprzez moich mm, przyjaciół z miasta. Dzięki niemu nie miałem w tą rękę wsadzonych ani śrub, tych, tych klamr i ty, tego wszystkiego badziewia, metalowego badziewia, które, które trzeba by było później zdejmować, zakładać i tak dalej. On, on, on po prostu mnie tylko i wyłącznie złapał za palec, palec mówi, proszę pana, panie Grzegorzu, w gips za trzy miesiące będzie dobrze. I tak jest. Szanuję temu, tego człowieka, dziękuję temu człowiekowi, uratował mi zdrowie. Na dziś, na dziś, na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że ręka jest w pełni sprawna, ba nawet można powiedzieć, że jest w pewien sposób silniejsza od mojej prawej. Ja jestem zwykły, zwykłym praworęcznym chłopakiem. Także temat, temat, tematy zdrowotne ja jeszcze bardzo chętnie rozwinę. Zobaczycie, zobaczycie co, co ta ręka potrafi wyczyniać na treningu. Także, także, także do kwestii, kwestii zdrowotnych jeszcze wrócimy. Jeżeli chodzi o plecy. No plecy, plecy, w plecach po, posiadam prawa, prawa łopatka, w miejscu prawej łopatki posiadam, posiadam jeden pocisk. Po całym zajściu zostałem przewieziony do Akademii Medycznej na Banacha. Tam próbowano, próbowano tą kulę wyjąć. No może nie tyle, nie tyle, nie tyle się nie udało, ile lekarze, konsylium lekarskie zebrano, zebra, zebrało się przed operacją, po operacji i, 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 i postanowili jednak o tym, że ten pocisk zostanie, on się, on się specjalnie otorbił między płucem a, a mięśniami. Jest tam do dziś, nie przesuwa się, nie ma, nie ma z nim, z nim problemów. Oczywiście czuję, czuję w pewien sposób delikatny dyskomfort. No, również, również ręka bywa, bywa, bywają takie deszczowe dni, gdzie, gdzie, gdzie ją czuję, ale, ale no cóż, no to jest to taka, taka, takie były koszty życia w szalonych latach dziewięćdziesiątych. Także jeżeli chodzi o, o plecy, plecy były pocięte, potem, potem wsadzili mi specjalne dwie rurki, które wychodziły, wychodziły do specjalnych bidonów, które się zna, znajdowały przy pasie. Z tych, z tych, poprzez te rurki ciekła jakaś ciemna taka ciecz, która, która spływała regularnie do tych bidonów i, i, i jednocześnie, i jednocześnie, jednocześnie oczyszczała tą ranę. Jeżeli chodzi o, o kwestię, kwestię postrzałów, no nie, nie jest tak jak na filmach, że gość, gość dostaje cztery pięć sztuk, na drugi dzień lata bierze jakąś tajemniczą pigułkę i na, i na drugi dzień lata już po mieście mści się, napierdala innych, łamie ręce i próbuje dowiedzieć się prawdy. Nie ma czegoś takiego, absolutnie. Ja dostałem tylko i, i wyłącznie dwie kule. Po dwóch kulach moja rehabilitacja trwała, trwała około trzech miesięcy, a z czego, z czego ponad, ponad, ponad miesiąc, no dwa tygodnie do miesiąca byłem po prostu niezdatny do czegokolwiek. Niezdatny do czegokolwiek kompletnie. Byłem na bardzo silnych y, y, antybiotykach. Jeżeli chodzi o, o kwestię poruszania się, to dwa tygodnie spędziłem w szpitalu w Akademii Medycznej na Banacha, gdzie, gdzie przejście korytarzem dwudziestometrowym graniczyło z cudem. Wręcz, wręcz było to dla mnie niewykonalne. Musiałem, musiałem się posługiwać balkonikiem, kulami, wózkiem inwalidzkim. Także, także, także tyle, tyle w kwestii, w kwestii rekonwalescencji po postrzałach. Gips z, z lewej ręki zdjęli mi dopiero w areszcie śledczym na Mokotowie. To było o piątego listopada poszedłem siedzieć. Dwa dni później, tuż po zakwalifikowaniu mnie jako więźnia niebezpiecznego, zdjęli mi szybko gips i lotem, lotem koszącym zostałem wrzucony na, na cele na oddziale drugim. Z tego co pamiętam, to, to yy, na samym początku siedziałem z, Ru, z Rudym z Wołomina. Bardzo fajny chłopak, dogadywaliśmy się rewelacyjnie. Pozdrawiam chłopaka, szkoda, że dostał dwadzieścia pięć lat. Także, Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o same zajście, bo to jest ciekawe, możemy, tak mi powiedziała policja po operacji, że oni z doświad- swojego doświadczenia mieli bogate, bo tak jak już powiedziałem wcześniej, w latach dziewięćdziesiątych, drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych nie było tygodnia, żeby dwa, dwie, trzy, dwa, dwie, trzy osoby nie leżały z głupimi minami po, po, po strzelaninach czy po, po zamachach na, na, na życie w Warszawie. A pomyślcie, pomyślcie sobie nad tym. To, co działo się, działo się na ulicach, to była tylko namiastka tego, co się działo w ogóle. Ulubioną metodą bardzo wielu gangsterów było po, po, porywanie, porywanie ludzi za, pom- za pomocą na policjanta. To był, to była, to był bardzo dobry pa- patent, jeżeli chodzi o, o jakiekolwiek porwania, a wiadomo było, że z takiego porwania większość ludzi nie wracała. No, między innymi Bartek Łysy yy, tak zginął yy, i wielu, wielu innych. Także to, co czytaliście w latach dziewięćdziesiątych na temat, na tematy, yy, na tematy gangsterskie, porachunków mafijnych yy, w Warszawie, yy, to jest tylko niewielka namiastka tego, co się działo, działo naprawdę. Jak dostałem yy, dwie sztuki, yy, kompletnie nie czułem bólu. Poczułem niesamowity przypływ adrenaliny i, i miałem dosłownie ułamki sekund na podjęcie decyzji. I tutaj znów wracam do panów policjantów z, z Wydziału Zabójstw. Yy, oni, mając bogate yy, doświadczenie, o którym mówiłem, yy, uświadomili mi, że w takich skrajnych yy, sytuacjach zagrożenia życia są dwa yy, rodzaje ludzi, dwa modele. Jeden model to są ludzie, którzy zastygają w bezruchu jak słup soli. Umysł, jakaś reakcja obronna umysłu czy mózgu powoduje totalny paraliż całego ciała i odcięcie zmysłów od tego, co, co, co ma się wydarzyć. I to jest taka, taka sytuacja, która miała miejsce wielokrotnie. Po prostu ofiary, ofiary zabójstw, bardzo ostrzy ludzie, czasami ban, ban, bandyci, gangsterzy z pierwszych stron gazet nagle nieruchomieli i czekali, i czekali na, na dokończenie. Coś, coś niebywałego, coś, coś kompletnie niezrozumiane, niezrozumiałego dla, dla normalnego zjadacza chleba. I drugi, i drugi model, czyli mój model, yy, czyli ludzie, którzy coś robią. Jeżeli mają broń, bronią się. Jeżeli yy, nie mają szans obrony bądź yy, obrony przez atak, uciekają. Tak jak ja zrobiłem. I to jest, i to jest materiał ludzki, który, yy, który jest preferowany w różnych służbach, wojsku, policji i tym podobnych. W moim przypadku, jeżeli chodzi o tamte zajście, myślę, że wybrałem najbardziej optymalną opcję. Czasu na przeanalizowanie sytuacji było bardzo niewiele, dlatego, dlatego wielokrotnie później wracałem pamięcią do tamtych wydarzeń, analizowałem wszystko krok po, po kroku, sekunda po sekundzie i doszedłem do wniosku, że to był jedyny możliwy, trafny wybór, czyli spierdalać. Jedynie. Mógłbym, mógłbym, to, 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 padanie, to pytanie padało już wielokrotnie, nawet przez samych policjantów, czyli dlaczego nie wcisnąłem pedału gazu kickdowna i nie rozjechałem syna po prostu swoim siedemset czterdzieści. Nie było szans. Nie było szans. Gość, gość, gość był schowany w takim mini lasku na ulicy Grójeckiej, to jest, bo to jest róg ulicy Grójeckiej, a, a Dickensa, ale jest tam taki mini lasek. On sobie tam przycupnął na motorze. Nikt go tam, tam nie rozpoznał, bo, bo, bo był w kasku i w, w tym uniformie y, motocyklisty. W momencie, kiedy ja bym wcisnął, wcisnął pedał w podłogę, on zyskiwałby stuprocentową sytuację strzelecką z bocznej szyby. dwadzieścia pięć sztuk z odległości, z odległości jeden, dwa, dwóch metrów moim zdaniem byłoby, mogło być dużo bardziej szkodliwe dla mnie, a na pewno byłoby śmiertelne. Nie, nie byłaby szans, nie byłoby szans wyjechać z tego parkingu, dlatego bo parking kończy się bardzo wąską ulicą, gdzie, gdzie, gdzie możliwość złamania się tak dużym samochodem jak siedemset czterdzieści Graniczy z cudem. No tak jak mówię, żeby wyjechać tamtędy, musiałbym przejechać koło niego, a co, co skutkowałoby serią z bocznego, z bocznego stanowiska, z, oko, z okolicy bocznej szyby, no i wtedy już bym miał kompletnie przerąbane. Także cieszę się, żyję, mam się dobrze i jedziemy dalej. Może się to komuś podobać, bądź nie podobać. Tematy przeze mnie poruszane będą kontrowersyjne. Nie będę się bawił w żadną kompletnie cenzurę. Zapraszam uczestników wydarzeń szalonych lat dziewięćdziesiątych do współpracy. Zapraszam do współpracy dziennikarzy i zapraszam do oglądania mojego kanału Mafia Pruszkowska Mięśniak zeznaje.